Przebaczenie jest być może jednym z najbardziej skandalicznych wymagań Ewangelii. Skandalicznych nie dlatego, że niesprawiedliwych, ale dlatego, że głęboko kontrkulturowych. Kto może pojąć, że Jezus, zawieszony na drzewie krzyża, prosi o przebaczenie dla swoich oprawców? Kto może patrzeć na Chrystusa złamanego, bez rąk i nóg, i nie poczuć się wezwanym do refleksji? W książce Chrystus połamany Ramóna Cué Romano przedstawiony jest nam ten okaleczony Chrystus, który ze swojego milczenia objawia serce Boga, który nie nienawidzi. Chrystus, który, choć nie mogąc objąć, przyjmuje. Który, choć nie mogąc chodzić, wciąż szuka grzeszników. Który, chociaż złamany, uczy nas, że miłość nie kończy się wraz z raną, lecz w niej się oczyszcza. Przebaczać aż do końca to więcej niż postawa. To wewnętrzne ukrzyżowanie. Oznacza spojrzenie na wroga, tego, który nas oczernił, zdradził, okradł ze spokoju, skrzywdził mnie lub wydarł nam ukochaną osobę i zdecydowanie się nie oddawać mu krzywdy. Nie dlatego, że na to zasługuje, ale dlatego, że ja pierwszy zostałem przebaczony przez miłość, która nie stawiała warunków. Wielki dylemat przebaczenia jest ludzki. Sprawiedliwość woła o zadośćuczynienie. Duma domaga się zemsty. Ból prosi o dystans. Ale Chrystus, ten złamany, ten, który umiłował aż do krwi, proponuje nam inną drogę. Drogę ziarna pszenicy, które umiera, aby wydać owoc. Drogę tego, kto nadstawia drugi policzek nie z tchórzostwa, lecz z wewnętrznej wolności. Jezus nie wzywa nas do emocji przebaczenia, lecz do aktu woli. Przebaczyć wrogowi to najświętszy akt, jakiego człowiek może dokonać. Nie ma większego naśladowania Chrystusa niż to. Dlatego kosztuje. Dlatego boli. Dlatego zbawia i oczyszcza. Patrząc na Chrystusa połamanego, rozumie się, że tylko bezbronna miłość ma moc odbudować duszę. Przebaczenie nie wymazuje przeszłości, ale uniemożliwia nienawiści dalsze jej dyktowanie. Przebaczyć nie znaczy usprawiedliwić, lecz przekroczyć. Patrząc na Chrystusa połamanego, rozumiemy, że przebaczenie jest drogą silnych, tych, którzy kochają Boga bardziej niż własną urazę. To decyzja, która wyzwala, która nie zaprzecza ranie, ale która uniemożliwia tej ranie rządzenie naszym życiem. Przebaczyć aż do końca to nie znaczy usprawiedliwiać zło, lecz uniemożliwić złu uczynienie mnie niewolnikiem. To nie jest zapomnienie, ale ofiarowanie mojego bólu Chrystusowi, aby On przemienił go w odkupienie. Wróg pozostaje wrogiem, ale w Chrystusie przestaje